Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Dzisiaj pragnę Wam powiedzieć kilka słów o tarocie, aczkolwiek chcę to zrobić od strony praktycznej. Na pewno wiecie o tym, że istnieje dużo kanałów o tarocie, które na przykład skupiają się na symbolice kart, albo na praktyce wróżebnej, ewentualnie też skupiają się na samej praktyce dywinacji, wróżąc ludziom z różnych okazji i odpowiadając im na różne pytania. A ja tak naprawdę chciałbym powiedzieć parę słów o tym, co myślę rzadko jest poruszane. To znaczy powiedzieć tak naprawdę o pewnych bardzo prostych rzeczach dotyczących tego, jak tarot działa magicznie, a z tego wynika to, w jaki sposób powinniśmy go traktować, jak powinniśmy go przechowywać, jak powinniśmy go oczyszczać i jak z nim powinniśmy postępować. Myślę bowiem, że takie podstawowe zasady, nie wiem, BHP czy higieny pracy, nazwijcie to sobie jak chcecie, są często pomijane przy pracy w tarocie, a są one tak naprawdę kluczowe. Po pierwsze więc zacznijmy od tego, czym tak naprawdę są karty tarota. No mniej więcej wszyscy wiedzą, tak, którzy interesują się okultyzmem, że jest to zestaw kart służących do dywinacji, więc do wróżenia za ich pomocą. Niemniej to proste wyjaśnienie nie tłumaczy nam tak naprawdę, jaką mają one funkcję i czym są na planie magicznym i chciałbym właśnie o tym troszeczkę wam opowiedzieć. Mianowicie tarot składa się z 78 kart, każda z tych kart posiada swoją egzystencję duchową na duchowym planie, więc można powiedzieć, że każda z tych kart jest powiązana z pewnego rodzaju duchem. I jest to istotne dlatego, żebyście zrozumieli, że tarot jest bardzo delikatnym narzędziem astralnym, czymś w rodzaju, można powiedzieć, takiej astralnej soczewki, która skupia właśnie wpływy tych duchów i skupia wpływy astralne, a jednocześnie jego natura jest właśnie bardzo delikatna, gdyż musi on, jakby nie było, pozwolić nam odczytać najróżniejsze wpływy, które się na poziomie astralnym przejawiają, zanim się pojawią na planie fizycznym. Tak? Tarot w ten sposób działa, ukazując nam przyszłość. Tak więc z uwagi na tą delikatność powinniśmy z nim postępować we właściwy sposób. Jest mnóstwo różnego rodzaju właśnie historii i opowieści o tym, jak to tarot komuś zrobił krzywdę, jak to ludzie wpadają w obsesję z uwagi na tarot, jak to dochodzi do jakiegoś różnego rodzaju opętań, etc. Zwykle się tak dzieje właśnie dlatego, że ludzie nie wiedzą, jak w higieniczny sposób się tarotem zajmować i zapominają, że jest to przede wszystkim narzędzie astralne. Jak powiedziałem, jest to pewnego rodzaju astralna soczewka, która, jeżeli pracujemy z nim właściwie, a więc także wchodzimy w tą współpracę przez odpowiednie medytację, wizualizację, a nie tylko oczywiście łapiemy za świeżo, ledwo kupiony dek i próbujemy z nim pracować, to tarot staje się przedłużeniem naszego ciała w astral. Dzięki czemu jesteśmy właśnie w stanie traktować go jak księgę i odczytywać rzeczy, które tu do nas przychodzą. Niemniej należy pamiętać, że Jeżeli nie traktujemy go odpowiednio, to ta bardzo delikatna soczewka zacznie zbierać wszelkie zabrudzenia, wszelkie zanieczyszczenia, a przede wszystkim emocje i kumulować je tak naprawdę, co zabarwi całość naszej wróżby. Dlatego też niezwykle ważne jest, żeby właśnie umieć tarot przechowywać właściwie i właściwie go traktować. Po pierwsze musicie sobie zapamiętać, że podstawową jakby sprawą w pracy z tarotem jest zachowanie właściwej higieny pracy. Więc przede wszystkim zawsze pracujemy w miejscu oczyszczonym energetycznie, które dobrze jest najpierw oczyścić właśnie za pomocą palącego się kadzidła, dobrze jest mieć w nim zapalony ogień. Ja na przykład rozkładam tarot na jedwabnym obrusie, chociażby właśnie dlatego, że jedwab również izoluje znakomicie i dzięki temu tak jakby nie mamy obcych wpływów. Ale ważniejsze jest też to, w jaki sposób go przechowujemy. Przechowywać tarot należy w skrzyneczce drewnianej. Ja tutaj mam taki przykład skrzyneczki, w której się znajduje inny mój dek. To jest właśnie taka skrzyneczka drewniana i w niej przechowujemy karty. Dobrze jest również je owinąć jedwabiem. Aczkolwiek ja akurat tarota przechowuję w okultum, gdzie jest bardzo czysto energetycznie, więc jakby nie owijam go dodatkowo jedwabiem, niemniej nie jest to głupie wcale. Następną sprawą, która jest istotna, jeżeli o tarota chodzi, jest to, abyśmy zawsze przed każdym użyciem go oczyścili. Oczyszczać możemy go poprzez właśnie okadzenie w kadzidle. Można także używać naturalnych kadzideł, tutaj jest na przykład yerba santa. I to kadzidło oczywiście zapalamy od ognia, który nam towarzyszy, i oczyszczamy nim karty w ten sposób, że je po prostu przesuwamy ponad kadzidłem, tak to jest leto, w ten sposób, aby kadzidło jakby objęło największą część kart. Ja to płaczę, że się z nim nie bawię, tylko tłumaczę wam, jak oczyszczać tarot. W ten sposób, tak, staramy się, aby objęło ono jak największą część kart. To jest bardzo ważne, ponieważ kadzidło właśnie to pole astralne kart oczyszcza z wszelkich zabrudzeń. Inną dobrą metodą oczyszczenia kart jest przesunięcie ich bezpośrednio nad ogniem ze stosowną modlitwą i przesuwamy je właśnie zwykle w lewo, żeby je oczyścić, tak? Z różnych stron.
Tak jakby oczyszczamy cały dek. Ja to na przykład robię 9 razy, no trójka zawsze jest dobrą rzeczą, tak? Inną rzeczą, która pozwala nam też karty oczyścić i która jest bardzo prosta i należy ją jak dla mnie stosować zawsze po każdej wróżbie, to jest po prostu to i przed również, żebyśmy wzięli całe karty i stuknęli nimi o brzeg stołu lub jakiegoś drewnianego przedmiotu w ten sposób. Trzykrotnie. I to tak jakby strząsa też z nich nadmiar właśnie emocji czy różnego rodzaju zabrudzeń. Oczyszczenie stosujemy po każdym użyciu kart. Najlepiej jest je okadzić, natomiast przed ja zwykle tylko przekładam nad ogniem i stukam kilkakrotnie, ponieważ one są zawsze oczyszczane po użyciu. Natomiast jest ważne, aby właśnie różnego rodzaju zanieczyszczenia emocjonalne się w nich nie kumulowały. Ważne jest też to, żebyśmy pamiętali o tym, że jak przechowujemy karty, jak już mówiłem w tych pudełeczkach, to karty muszą być ułożone we właściwym porządku. Nie układamy deków chaotycznie, naprawdę się zdarzyło mi spotkać ludzi, którzy to robią. Karty muszą być ułożone tak, jak dek leży, ponieważ zawsze tasujemy je tak naprawdę przed wróżbą i jest to element wróżby, więc to jest istotne również, aby nasza talia była zharmonizowana i była w harmonii. Także pamiętajcie o tym. Ludzie, kiedy pytają o tarota, mają zwykle w sobie wiele sprzecznych emocji, tak? Są to rzeczy, których niepokoją, rzeczy, na które mogą mieć nadzieję, rzeczy, których mogą się lękać lub rzeczy, które budzą inne ich emocje, na przykład gniew, tęsknotę, etc. To wszystko zostaje na naszych kartach. Także jeżeli wróżymy sobie, to nie jest bynajmniej prawda, że nie można wróżyć sobie. Oczywiście, że można wróżyć sobie, jeżeli ma się do tego odpowiednie podejście. A więc przede wszystkim musimy nasze własne problemy umieć traktować tak, jakbyśmy problemy czyjeś traktowali, to znaczy mieć do nich dystans i umieć się skupić i zachować klarowność emocji. To jest właśnie druga zasada, którą stosujemy przy tarocie i która jest niezwykle istotna. My sami nie możemy popadać w negatywne stany emocjonalne. Na pewno nie należy używać tarota, jeżeli sami mamy jakieś lęki, obsesje, pragnienia, chcemy coś w kartach zobaczyć lub czegoś się obawiamy, gdyż właśnie wtedy tarot stanie się lustrem naszych lęków i pragnień, po prostu odbije je, zmultiplikuje i może wtedy dojść do różnego rodzaju właśnie stanów, które często mylnie niektórzy ludzie biorą za stany opętania duchowego, a które nie mają z tym nic wspólnego, lecz raczej są krzywdą, którą sami sobie wykonaliśmy, prawda? Tak więc przede wszystkim pamiętajcie o tym, o czystości i higienie. Naprawdę, wróżenie z tarota wymaga takiej czystości i higieny, jak operacja na otwartym sercu. Oczywiście w przełożeniu na czystość okultystyczną, tak? Więc nie należy szczędzić kadzideł i zawsze warto tego tarota oczyścić, nawet jak wam się wydaje, że było w porządku. On zbiera różnego rodzaju drobinki, one się mogą z czasem nałożyć i może być Niefajnie, nieprzyjemnie i niedobrze, a wtedy tarot staje się naprawdę waszym koszmarem, jeżeli jest zatruty tego rodzaju energią. Natomiast na koniec jeszcze powiem, co robimy z tarotami czyimiś. Na przykład ktoś zmarł, pozostawił tarota lub z tarotami, których już nie chcemy używać, prawda? Z jakichś powodów, jakiegoś deku nie chcemy używać, zdarza się. Najlepiej jest je spalić, również z uwagi na higienę, ponieważ w nich także właśnie zostaje tego typu energia i podłączenie bezpośrednie astralne, które może być wykorzystywane przez najróżniejsze dziwne siły i istoty, których niekoniecznie chcemy oglądać, ponieważ nikt już tego połączenia nie kontroluje, tak? Tak więc warto jest mieć to właśnie na uwadze. Mam nadzieję, że moje uwagi były dla Was interesujące. Jeżeli by Was interesował temat tarota i to, co mam jeszcze do powiedzenia, to oczywiście napiszcie o tym w komentarzach. Na pewno chętnie im wysłucham. Możemy też sobie porozmawiać kiedyś o tym chociażby, w jaki sposób na przykład wybrać swój deck. To też jest, myślę, taka praktyczna zasada. Jak widzicie, mam ich kilka. Tutaj jest tylko fragment tych, które mam. To jest chociażby Suliki Talia, chociaż ogólnie rzecz biorąc korzystam z tej, którą widzieliście wcześniej, czyli z True Black Tarot, również z Tarota Tota korzystam medytacyjnie, ale mam różne dziwne talie, na przykład posiadam też talię z grzybami. Także bardzo dziwną, jak widać. Także o tym też sobie kiedyś możemy porozmawiać. W każdym razie mam nadzieję, że to, co tutaj powiedziałem, troszkę ułatwi wam pracę i przede wszystkim uczyni ją bardziej bezpieczną, bo mówię, często się te tematy niestety pomija, a jak dla mnie są bardzo, bardzo istotne. No dobrze, ja wam na dziś dziękuję. No i cóż, do następnego zaklęcia!